Witam Cię dzisiaj. Dziś opowiem Ci, jaka jest ekonomiczna różnica między złotem i bitcoinem. Coś, o czym pewnie do tej pory jeszcze nie słyszałeś, także zapraszam do drugiej części. Jaka jest ekonomiczna różnica między bitcoinem i złotem? Zacznijmy może od tego, jak w ogóle doszło do tego, że przez tysiące lat złoto było głównie używanym pieniądzem i w dalszym ciągu jest tym najtwardszym pieniądzem, który jest trzymany przez banki centralne w razie gdyby dolarowi się coś stało, w razie gdyby euro się coś stało, czy w razie gdyby frankowi szwajcarskiemu, które są w jakiś sposób jako rezerwy trzymane w bankach centralnych. Dlaczego tak jest? Zacznijmy od tego, że jak oglądałeś moje wideo, kto kradnie od ciebie, a ty o tym nawet nie wiesz, czy nawet tego nie zauważasz. Tutaj to wideo podłączę i w opisie pod tym filmem też będzie. Obejrzyj to wideo, to stwierdzisz, że po prostu produkcja pieniądza musi coś kosztować dla każdego. Musi każdego po prostu kosztować, kto, kto ten pieniądz produkuje, bo inaczej taki pieniądz nie ma sensu, bo inaczej po prostu ten pieniądz długoterminowo, jego wartość asymptotycznie do zera dąży. Na przykład dolar stracił w ostatnich stu latach dziewięćdziesiąt osiem procent swojej wartości. Polska po wymianie pieniędzy, to chyba było w latach dziewięćdziesiątych, nie wiem, trzydzieści lat temu, to sam zauważasz to, że też dwu, trzykrotnie ta złotówka straciła na wartości. To była inna złotówka, ona miała dużo większą wartość po wymianie pieniędzy niż ma dzisiaj, tak? A zauważ, że to już była wymieniona złotówka. Tamta musiała wcześniejsza zostać wymieniona, ponieważ już tak dużo straciła na wartości, że musiały zostać skreślone, ile tam było? cztery zera, tak? No. Także każdy taki pieniądz, który ktoś może praktycznie za darmo drukować, on asymptotycznie dąży do zera. Tak? I oprócz tego majątek społeczeństwa, które obraca tym pieniądzem, przechodzi w ręce tego, kto ten pieniądz drukuje. To właśnie zobrazowałem w tym filmie, który tam jest tutaj w opisie, więc sobie to obejrzyj. Więc to jest bardzo zły pomysł, żeby byli ludzie, dla których drukowanie pieniądza nic nie kosztuje albo mało kosztuje. Pieniądz musi kosztować każdego, kto go produkuje. Tak? Musi po prostu dużo kosztować. Jeśli on nic nie kosztuje, to on się długoterminowo nie nadaje jako pieniądz z tych dwóch przyczyn.
I teraz, dlatego właśnie jako pieniądz były używane różnego rodzaju metale, ponieważ metale trzeba wydobyć, przerobić, przetopić i to jest jakiś proces pracy, który coś kosztuje. Alchemicy próbowali tam złoto stworzyć, ale no, do tej pory jeszcze nikt nie znalazł metody na stworzenie złota z niczego, czy sobie po prostu metodą jakiejś syntezy chemicznej, bo to jest pierwiastek, go trzeba po prostu wydobyć i ono jest na tyle rzadkie, że to nie jest takie, takie łatwe, to jest bardzo czasochłonne, pracochłonne i oczywiście kapitałochłonne. I teraz możemy się zastanowić, bo wiecie, że kiedyś też srebro było w zasadzie pieniądzem i dlaczego złoto pozostało pieniądzem, a srebro w zasadzie nie. Dlaczego złoto wyparło czy wygrało ten wyścig o pieniądze w stosunku do, do srebra? Można się zastanowić. Przyczyna jest następująca. Jest bardzo dużo różnych metali, tylko kwestia jest w tym, że różne te cenne różne metale czy szlachetne metale, ich jakby złoża, ich zapas światowy jest albo zerowy, albo bardzo niski. To znaczy prawie cała produkcja idzie na konsumpcję tego metalu w jakichś tam procesach industrialnych, w jakichś przemysłach, no po prostu jest ten w jakiś sposób zużywany czy spożywany ten metal. I teraz co oznacza, że niska ilość metalu na rynku światowym może być inflacjonowana przez kogoś, kto po prostu zbuduje dużą produkcję. Załóżmy, że mamy sto tysięcy ton jakiegoś metalu na rynku światowym, jest produkcja sto tysięcy i jest konsumpcja sto tysięcy, tak? Oprócz tego. Czyli jest sto tysięcy jakby w zapasie, co roku jest sto tysięcy produkowane i sto tysięcy zużywa-, zużywane, tak? I teraz podwyższymy e, tą produkcję do stu pięćdziesięciu tysięcy. Bo załóżmy, że ta konsumpcja się nie, nie zmienia, więc co roku pięćdziesiąt tysięcy do tego zapasu e, przybywa, do, jakby dodaje się. Co oznacza, że po prostu inflacja na tym metalu może być pięćdziesiąt procent rocznie, a jeśli bym podwoił produkcję, to nawet może być sto procent rocznie inflacja. Tak, czyli taki pieniądz byłoby stosunkowo łatwo inflacjonować. I teraz, żeby to zrozumieć, moje dalsze wywody, musicie wiedzieć, co to jest tak zwany price elasticity of production, czyli elastyczność cenowa produkcji. To oznacza, jaki wpływ ma cena na tą relatywną produkcję, czyli w stosunku do zapasu na rynku, tak?
Załóżmy, że nagle podskoczyła cena z jakichkolwiek tam przyczyn na jakiś metal. Jeśli tak w tym przypadku, który tutaj pokazałem, jest sto tysięcy powiedzmy ton zapasu, a sto tysięcy produkcja i konsumpcja, to poprzez tą wysoką cenę produkcja tego metalu staje się bardzo opłacalna. Bardzo dużo ludzi zaczyna to produkować i poprzez zwiększenie tej produkcji nawet powiedzmy o pięćdziesiąt procent jesteśmy w stanie zwiększyć zapas tego metalu na rynkach, czyli podaż tego metalu na rynkach o pięćdziesiąt procent. Jeśli byśmy podwoili produkcję, to byśmy nawet zwiększyli o sto procent zapas tego metalu, czyli podaż metalu na rynkach, tak? Czyli całą tą inflację pieniądza, jeśli to byłby ten metal używany jako pieniądz, to byśmy mogli go stosunkowo łatwo inflacjonować. Jak to jest w przypadku srebra? No, w przypadku srebra jest tak, że w ciągu ostatnich tam lat produkcja wzrosła z pięciu procent zapasów srebra na świecie nawet do dwudziestu procent zapasów srebra na świecie, co oznacza, że jest w tej chwili srebro inflacjonowane w takim tempie dwudziestu procent w skali rocznej, czyli po prostu ktoś jest w stanie, czy rynek, czy świat jest w stanie inflacjonować srebro, czyli jak zwiększa się cena, no można jakby pośrednio inflacjonować to poprzez zwiększoną, ta zwiększona cena już powoduje inflacjonowanie tego srebra. I dlaczego złoto jest lepsze? Złoto jest lepsze, bo po prostu ma dużo niższą elastyczność cenową produkcji. Co to oznacza? To oznacza, że no w tej chwili jest tak dużo złota zgromadzonych, to ze względów historycznych. Przez tysiące lat ludzie gromadzili złoto jako pieniądz, jako tą rezerwę pieniężną, jako ten najtwardszy pieniądz. Na początku był on używany też w takiej zwykłej wymianie, później tylko między bankami, teraz w bankach centralnych, no i też oczywiście do zabezpieczania inwestycji. I po prostu przez długie lata ludzie gromadzili to i w tej chwili jest tak, że produkcja złota w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat nigdy nie przekroczyła dwóch procent zapasu złota, a obecnie waha się właśnie tak między jeden i pół i dwa procent. To jest właśnie światowa produkcja, czyli nawet jeśli byśmy zwiększyli tą produkcję o pięćdziesiąt procent, nawet jeśli byśmy podwoili tą produkcję, no to byśmy nigdy jakby nie byli w stanie zwiększyć zapasu tego złota, zinflacjonować złota o więcej niż trzy do czterech procent. Czyli po prostu te wielkie zapasy złota na, na świecie, na rynku sprawiają to, że, że złoto ma bardzo niską elastyczność cenową produkcji, że nikt nie jest w stanie zinflacjonować złota, zmanipulować tej produkcji w taki sposób, żeby obniżyć długoterminowo wartość tego złota w zapasie. Więc dochodzimy do wniosku, że ta niska elastyczność cenowa produkcji uniemożliwia inflacjonowanie danego dobra, danego pieniądza. Czyli to jest dobra czy bardzo pożądana własność pieniądza, tak? Takiego naturalnego pieniądza, którego produkcja coś kosztuje. Jest pieniądz tak zwany fiat, fiducjarny, którego produkcja praktycznie nic nie kosztuje i oni mogą go inflacjonować bez końca, jak wiecie, tak? I to robią. Natomiast tutaj między takimi pieniędzmi, których produkcja coś kosztuje, tak, naturalne pieniądze, taki jaki powinien być pieniądz, to właśnie czym mniejsza elastyczność cenowa, tym ten pieniądz jest lepszy, bo po prostu nie można go wtedy inflacjonować. I teraz jaka jest elastyczność cenowa produkcji bitcoina? Okazuje się, że elastyczność cenowa produkcji bitcoina jest zerowa. To jest jeszcze zdecydowanie lepsze od złota, którego elastyczność cenowa jest niska, ale jak wiemy, w tej chwili jeden i pół procent się produkuje rocznie. Może poprzez, jeśli bardzo podskoczyłaby cena, to by było bardzo opłacalne, to może dałoby radę to podnieść na trzy, może na cztery procent. Natomiast w przypadku bitcoina ta produkcja jest absolutnie niezależna od ceny. I teraz możecie się zastanowić, no jak to przecież, kurczę, jak cena jest wysoka, no to ludzie przecież ładują w ten sprzęt, kupują sprzęt do kopania, produkują bitcoina i tak dalej. Tak, ale oni nie są w stanie wyprodukować więcej. Co dziesięć minut jest produkowane dwanaście i pół bitcoina. Jak ktoś kupuje sprzęt i rozbudowuje tą, tą jakby hash power, tą moc obliczeniową całą, która stoi za bitcoinem, to on nie jest w stanie sprawić, żeby w sumie było więcej niż dwanaście i pół bitcoina co dziesięć minut wydobywane. On może tylko mieć większy jakby kawałek tych dwunastu i pół bitcoina dla siebie. Natomiast co dziesięć minut, niezależnie od tego, ile by za tym nie stało energii, ile by za tym nie stało mocy obliczeniowej, obecnie dwanaście i pół bitcoina jest wydobywane co dziesięć minut. Czyli to można sobie policzyć, ile to jest w ciągu godziny, ile to jest na dobę, ile to jest w miesiącu. Natomiast zasadniczo to wydobycie jest stałe.
No, co, co na, na cztery lata, do powiedzmy maja, czerwca dwa tysiące dwudziestego to się nie zmieni. To będzie ciągle tyle samo bitcoinów produkowane, niezależnie czy cena będzie na dole, czy cena będzie u góry. Jeśli oczywiście blockchain bitcoina nie stanie, o tym już mówiłem, dlaczego nie stanie w innym filmie. Ale jeśli tak będzie, po prostu ta produkcja jest niezmienna, ona jest stała. Co cztery lata ona wręcz jest przepoławiana, to się nazywa halvening. O tym też mówiłem w jednym z ostatnich filmie. I wtedy przez następne cztery lata znowu jest stała. I tego halvening też nikt nie jest w stanie zmanipulować. Kiedy będzie, że w ogóle będzie i tak dalej, to jest po prostu algorytmiczna zależność, to jest zapisane w algorytmie. Tak będzie, to jest niezmienne i nikt nie jest w stanie tego zmienić poprzez zwiększenie produkcji, poprzez e, jakieś inwestycje, poprzez większą albo mniejszą cenę. To jest po prostu niezmienne. To Bitcoina nie obchodzi, jaka jest cena, czy jest wysoka, czy jest niska, jego jest tyle samo produkowane. Jest oczywiście inflacja na Bitcoinie, no bo jest Bitcoin produkowany, ale ona się ciągle zmniejsza, z roku na rok zmniejsza i w roku dwa tysiące sto czterdziestym ta inflacja będzie zerowa. Po prostu wszystkie bitcoiny będą wyprodukowane i nie będzie już w ogóle żadnej inflacji na bitcoiny. Ale już w tej chwili ta inflacja wchodzi w bardzo interesujące regiony, bo jak ja kupowałem bitcoina w roku dwa tysiące piętnastym, kupiłem go dlatego, że za rok mniej więcej miał być halvening. Ja wiedziałem, że przy halveningu cena będzie rosła, bo po prostu zmniejsza się podaż bitcoina o połowę, zmniejsza się produkcja bitcoina o połowę i oczywiście to ma wpływ na cenę. I teraz, jak ja kupowałem w dwa tysiące piętnastym roku, to inflacja na bitcoinie była prawie dziesięć procent, czyli dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt trzy procent. W dwa tysiące szesnastym właśnie połowa z tego roku była przed halveningiem, mniej więcej połowa po, już spadło na sześć przecinek osiem procent. W dwa tysiące siedemnastym spadło na cztery przecinek trzy procent, czyli już w ciągu dwóch lat z dziesięciu procent na cztery przecinek trzy procent. To jest też powód, dlaczego w siedemnastym, między innymi jeden z powodów, dlaczego doszło do tej bańki, bo po prostu nagle drastycznie spadła inflacja na Bitcoin. W dwa tysiące osiemnastym już mieliśmy trzy przecinek osiem procent. W dwa tysiące dziewiętnastym będziemy mieli trzy przecinek siedem procent. Niewielka różnica do osiemnastego, ale w dwa tysiące dwudziestym będziemy mieli znowu halvening, już będzie inflacja na poziomie dwa przecinek sześć procent.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym już będziemy mieli inflację na poziomie jeden przecinek siedem procent. I to już jest inflacja w granicach złota. I każdy następny rok będziemy mieli już niższą inflację niż na złocie, założywszy, że złoto pozostanie w tym regionie, gdzie jest. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będziemy już mieli inflację na poziomie zero przecinek osiemdziesiąt trzy procent, czyli znacznie poniżej jednego procenta. I moim zdaniem wtedy właśnie w, w okolicy roku dwa tysiące dwudziestego piątego ta różnica między złotem a bitcoinem już będzie bardzo zauważalna, bo nie tylko ta elastyczność bitcoina będzie zerowa, ale też po prostu inflacja na bitcoinie będzie zdecydowanie niższa niż na złocie i nie będzie mogła zostać podwyższona czy zmieniona. I dlatego właśnie myślę, że bitcoin tu się bardzo różni od złota. Obecnie ta różnica nie jest tak widoczna z tego względu, że, że bitcoin ma większą inflację obecnie jeszcze, ale ona będzie coraz bardziej widoczna w następnych latach i właśnie tak jak mówię, w okolicach dwa tysiące dwudziestego piątego to już będzie bardzo widoczna. I mam nadzieję, że nauczyliście się trochę z tego wideo coś o ekonomii bitcoina, o ekonomii złota, ekonomii pieniądza. Mogliście się dowiedzieć. Daj mi łapkę w górę, jeśli to Ci się podobało. Jeśli nie, to oczywiście łapkę w dół. Zasubskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Zapraszam do komentarzy, co myślisz na ten temat. Może są jeszcze inne ekonomiczne różnice między złotem i bitcoinem. Podziel się tym wideo ze znajomymi, z przyjaciółmi. Kiedyś Ci za to podziękują. Ja tutaj mówię dużo o kryptowalutach, o pieniądzu, o ekonomii. Mówię o tym, jak myślą i jak działają najlepsi przedsiębiorcy na świecie, miliarderzy. A jak wiesz, mam dwudziestu ośmiu znajomych miliarderów. Mówię też o tym, jak robić rzeczy wielkie, jak robić rzeczy niemożliwe w życiu i w biznesie. Także jeśli ten film Ci się podobał, to zapraszam do oglądania moich innych filmów. To tyle na dziś. Życzę Ci fantastycznego dnia. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego.